Elo. Dzisiaj Nightmare'y przejmują impra. Podgłoszę sobie tak w ogóle. Jezu, czekaj, nie podgłoszę zawsze. Nightmare'y przejmują imprę. Robią sobie włama. Wyganiają inne animatroniki. No i przejmują imprę. Dlatego dzisiaj ja je powstrzymam i im pokażę, że je umiem pokonać. Oprócz Nightmare Marionette i Nightmare B B. Um, mogę też wziąć tutaj Freddy'ego, bo wiem, jak on działa. Może kiedy indziej. No to lecimy z tematem. Pozamykam drzwi. Um, Deadcoina sobie kupię. O, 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 Fredlesy. Fredlesy. Do widzenia. Co to było? Co się dzieje? Coś się dzieje. Nightmare Mangle. Na kamerze. Drugiej. Wait. Coś tam chyba jest. Nie. Ja pierdzielę Fredes. Wygonimy Nightmare z impry. O ja pierdzielę. Bonnie. Bonnie sobie już tu idzie. Ale mam jego maskotkę. A maskotka jest potężna. I mnie Bonnie nie dopadnie. U, Fredes, Fredes tam był. Fredes tam był. Bonnie się zbliża. Bonnie się zbliża.
Um, jakie są, można kupić jeszcze tutaj maskotki? Circus Baby. <clears throat> A ta Chica i Freddy. Jo pierdzielę. Temperatura.
Yarg, how may I be of service to you?
Um, poproszę sześćdziesiąt stopni. E, nikogo nie ma na korytarzu. I wygrałem. Szkoda teraz, że muszę to przejść z wszystkimi poprzednimi animatronikami. Um, no okej, no okej, no. Um, no, Didi's Repel. Stam. Niestety. Freddy. Wychodzi, wychodzi jeszcze Bonnie. Foxy. Toy Bonnie. Toy Chica. Mangle. Balloon Boy. Gigi. Balloon Girl. Um, Withered Chica. <coughs> Withered Bonnie. Puppet. Puppet. No Puppet. No Puppet. Golden Freddy. Ten głupi Springtrap. I te fantomy. Już Phantom Mangla. Mówiłem, że zostawiam. Daję go. On mi wzywa animatroniki do biura. Czekaj, Phantom Mangla czy Balloon Boya? Dobra, nieważne, uznajmy, że Phantom Mangla, bo chyba jak był Old Man, to nie wiem, czy on się zalicza do Nightmare'ów, czy do Funtime'ów, czy do jakich. Go dam. Dam go. No, uznajmy, że jest Nightmare'em. Uznajmy, że jest Nightmare'em. Przecież to tylko mały krokodyl, który próbuje złowić rybkę, ale jest głupi i mu to coś jakoś nie chodzi. Nie, nie, nie. Ale mam lagi, mam lagi. Już, już, już. Nie. Idź sobie, Bonnie. Marionetka po mnie idzie. Już po mnie, patrz. Patrz, zrobić jumpscare'a. Chyba. Albo go zrobić. A nie? To i Chica.
Let's go somewhere more private.
O kurde.
So I can eat you.
Tak mi laguje.
No to teraz mi zaufajcie. Jak odejmę sobie Oldmana, to dam radę przejść. Może parę podejść, ale Old Man już do nas nie wróci, tak samo Nightmare Balloon Boy, Nightmare Puppet, Nightmare Marionette, Chica, Toy Freddy i Phantom Mangle. E, kurde, kurde. Zamykam. Kupuję maskotki. Ten system. Pa, pa Bonnie, cześć Bonnie, cześć Bonnie, pa Bonnie. Mangle idzie pierwszą trasą tutaj. Do widzenia. To jest Chica? Nie, Boniarz. Dobra, teraz ci co zablokują przejście. I Springtrapowi, ja pierdzielę, temperatura. A był Fredes. Mamy drugą w nocy i mi całkiem dobrze idzie. Springtrap. Springtrap. Rockstar Foxy mi na razie pomaga. A jak będzie odcinek z Rockstarami, to mi nie będzie pomagał. Szkur... E. Jury, Chica, Chica, Chica. W ogóle zajrzyjcie na mojego Instagrama, bo jestem, to ja, Banana Gaming Elo, jestem też Eevee Gaming, przypominam. Też nagrywam z Pokemonów i na Instagramie są już posty tam z Community Day'a Giblów. O, o, Fredes, Fredes. Już kończymy, już kończymy. Nie, papugo! Nie! Ja chciałem z Foxy'ego. Foxy to jest mój ulubiony animatronik. O, wygrałem. Ktoś wlazł do biura. Wygrałem z Nightmare'ami. A więc to już koniec odcineczka. To już koniec odcineczka. Co? Co? Intermission? Nie.
私は最終的に一つの ものを得た。
No to sobie czego anime?
私が去ることができるかどう か 聞いたところ、彼らは私を目覚めさせた。
Nie da się... Um. Anime kiedyś to są Pokemony.
私 は水面に戻り、泳いで家に帰ったが、結果は出なかった。
Anime dzisiaj to coś.
あなたは決して 祖 先を怒らせることはない。
Jezus. Co to ma być?
今私は肩の後ろにこの口を持っている。ゆうべ、空に浮かぶ夢を見た。
Ja wolę stare anime. Stare Pokemony.
その後まっすぐ立って星の海に落ち、まるで下に見えないベッドがあるように着陸した。それは暗闇があるまで私を運んだ。
Co? Eee.
目が覚めると、これは死後のビジョンであると思えた。私は何が来るのかを見ていた。私の祖先が。
A, co to jest?
解決できないと思う。それは自ら呼ぶもの。私はそれを何と呼ぶべきかと思った。慣れなければならないと思う。
Weźcie to wyłączcie, to są głupoty.
ここの アンタゴニストになるつもりなら、私は少なくとも私の隠 れ家の名前を持た なければならない。
Nie no, koniec odcinka. Do widzenia, nara. Ja już nie wytrzymam dłużej.
私は。